Cześć, witajcie w Watch Like Mojo. Co to jest Watch Like Mojo? To połączenie dwóch światów, które nawzajem się uzupełniają. Z jednej strony współprowadzę wrocławskie studio filmowe Mojo Movies, które wymyśla, kręci i produkuje filmy. Z drugiej strony współprowadzę poczytnego bloga filmowego WatchingClosely, który dogłębnie i szeroko opowiada i pisze o filmach. Czyli Watch od WatchingClosely, a Mojo od Mojo Movies. To połączenie uważam za ciekawe, by nie powiedzieć unikatowe, i chciałbym się z Wami dzielić przemyśleniami, które rodzą się we mnie na styku tych dwóch uzupełniających się filmowych światów. Całość będzie autorskim, swoistym miksem kinofilskiej wiedzy i zakulisowej praktyki produkowania filmów. Formuła na odcinki będzie raczej luźna, będę skakał po filmach, serialach, reklamach, zjawiskach czy technologiach szeroko pojętego świata filmu. Będę szukał odpowiedzi na pytanie, dlaczego coś działa albo nie działa, szukając tej odpowiedzi na niejako backstage'u danej produkcji, czyli decyzje podjęte na etapie produkcji, które później wpływają na to, jak wygląda całość i jak my jako widzowie na tą całość reagujemy. I przy tym wszystkim postaram się za bardzo nie mądrzyć, jak mam w zwyczaju, tylko mając w pamięci to, że będziemy się tu przecież razem uczyć. Zatem have a nice trip!
It's showtime.
Pierwszy odcinek Watch Like Mojo poświęcam serialowi Winning Time, po polsku Lakers Dynastia Zwycięzców, produkowanego przez H B O. Dlaczego ten serial działa? Po pierwsze, scenariuszowo twórcy pozwolili sobie tutaj naprawdę na wiele. Nie boją się szarż czy dramatyzacji wydarzeń i postaci. Obrali drogę, by opowiedzieć tę historię bardziej przez pryzmat emocji niż przez pryzmat poprawności politycznej. Szczególnie, że nad całością czuwa Adam McKay, znany przecież ze swojego bezkompromisowego i oryginalnego stylu, który często ucieka z utartych narracyjnych szlaków. I czuć tę swobodę w tym, jak ta historia jest napisana i opowiedziana, jak bohaterowie komunikują się również z nami, łamiąc czwartą ścianę, jak cała ta historia jest rozprowadzona na tyle różnych punktów widzenia, bo przecież koszykówka jest pokazana tutaj od strony budującego się wokół niej dopiero show biznesu, tego, jak na styku polityki działa ten sport oraz kwestie typu wiara, psychologia oraz wszystkie elementy związane z radością grania w koszykówkę. Każdy odcinek to prawdziwe morze smaczków. Po drugie, formalnie otrzymujemy tutaj jedną z najciekawiej zrealizowanych stylizacji na inną epokę.
Przełom lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych wygląda hipnotyzująco. Zdjęcia są tutaj bohaterem samym w sobie, bo potrafimy mieć w jednej tej samej scenie kilka różnych stylizacji. Od betamaxowych V H S-ów przez kamerę, gdzie ziarno jest tak duże, że moglibyśmy upiec chleb, do ujęć nowocześniejszych niejako z bliskiej bądź dalszej przyszłości. W montażu natomiast otrzymujemy kilka zabiegów, których nie spotykamy zazwyczaj w tego typu produkcjach. Na przykład montaż nielinearny, w, szczególnie wykorzystany w scenach dialogowych, kiedy to, co mówią bohaterowie, rozmija się z dźwiękiem, powodując w nas taki efekt dysocjacji od tego, co słyszymy, a co widzimy. Również napisy w tym serialu, te takie wykorzystane jako plansze w ramach narracji, też nie są typowymi napisami, które widujemy w tego typu produkcjach. Smaczek goni smaczek. Po trzecie, tak się castinguje produkcję. Nie dość, że wszyscy są tutaj naprawdę podobni do postaci, które grają i to bez przesadnej charakteryzacji, to jeszcze mamy tu kilka aktorskich odkryć oraz nieoczywistych sparowań. Wyzwaniem samym w sobie było nauczenie aktorów tak, by grali jak profesjonalni koszykarze, bez używania dublerów. Do tego był zatrudniony specjalny trener, który uczy aktorów gry w kosza pod kamerę. Wygląda to świetnie, mimo że koszykówki w tym serialu nie ma jako takiej aż tyle, co też jest w pewien sposób ciekawym zabiegiem w serialu o koszykówce. Co do aktorów, John C. Reilly uważam życiówka póki co. Adrien Brody jako Pat Riley, no dawno Brody nie był tak dobry w jakiejś roli. Idąc dalej, Jason Clarke, to jak Jason Clarke gra w tym serialu frustrację, wkurzenie, by nie powiedzieć mocniej, to to jest zupełnie nowy poziom i rola, w jakiej nigdy go nie widzieliśmy. Wspaniała postać Jerry'ego Westa. No i oczywiście osoba, aktor, który jest postacią, bo Quincy Isaiah to Magic Johnson. A to był pierwszy odcinek Watch Like Mojo. Naprawdę dzięki, że tu wpadłeś. Widzimy się w kolejnym odcinku.